Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Słowo Boże na 23 marca. Ewangelia według świętego Mateusza, 5 rozdział, wiersze od 17 do 19. Jezus powiedział do swoich uczniów: nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Moi drodzy, za 2 dni papież Franciszek dokona aktu poświęcenia Rosji i Ukrainy Niepokalanemu Sercu Maryi. Będzie to wydarzenie epokowe, bardzo ważne też dla każdego z nas. Mamy wszyscy jednoczyć się z papieżem wraz z naszymi pasterzami w Polsce, naszymi biskupami w wspólnotach zakonnych, z ojcem generałem, abyśmy wszyscy poświęcili Rosję i Ukrainie Niepokalanemu Sercu Maryi, ale także wszyscy poświęcili siebie Niepokalanemu Sercu Maryi. Wielu z was już to uczyniło, a więc tylko odnowi ten akt. Dla niektórych może będzie to pierwszy raz, bo tu nie chodzi tylko o Rosję i Ukrainę, ale chodzi o cały świat. Jak wiecie, w 1982 roku, rok po zamachu, Jan Paweł II, święty Jan Paweł II, pojechał do Fatimy i uczynił ten akt. Ale Matka Boża przez siostrę Łucję powiedziała, że nie zrobił to tak, jak ona chciała, bo chciała, aby to uczynił ze wszystkimi biskupami na całym świecie, kapłanami, ludem Bożym. I 2 lata później, w 1984 roku, na zakończenie roku jubileuszowego, właśnie 25 marca, to uczynił.
I Matka Boża wtedy przyjęła ten akt i powiedziała takie słowa. Błogosławię odważny akt mego papieża. Zechciał bowiem powierzyć memu niepokalanemu sercu świat i wszystkie narody. Przyjmuję to z miłością i wdzięcznością. Ze względu na ten akt obiecuję przyczynić się do znacznego skrócenia godzin oczyszczenia i próbę uczynić lżejszą. Moi drodzy, właśnie teraz przeżywamy tę próbę. Matka Boża już w 1984 roku powiedziała o tym, co się wydarzy teraz, takimi słowami. Jak wam już powiedziałam, to poświęcenie mi zostanie dokonane niejako w pełni, gdy krwawe wydarzenia będą się już wypełniać. Te słowa czytam z książki księdza Stefano Gobbiego, który miał wewnętrzną lokucję i słyszał Matkę Bożą i przekazał te słowa całemu światu. Znajdziemy te słowa na stronie 357. Proszę wszystkich o poświęcenie się. I może dzisiaj powiemy sobie, co to znaczy poświęcić się Niepokalanemu Sercu Maryi. Dlaczego Maryja prosiła nas o to poświęcenie? Po trzecie, jak powinniśmy żyć z tym poświęceniem i dlaczego to poświęcenie teraz jest właśnie konieczne. Maryja tak jak w 1984 roku, tak i teraz prosi, aby to poświęcenie dokonali także wszyscy biskupi, wszyscy kapłani, wszystkie osoby zakonne i wszyscy wierni. Jest to godzina. Godzina, nie tylko godzina <clears throat> 17, którą wyznaczył papież, ale łączmy się w tej godzinie. Maryja chce, aby Kościół właśnie zgromadził się w tej godzinie w bezpiecznym schronieniu jej niepokalanego serca. Dlaczego o to prosiła?
Cytuję teraz słowa Matki Bożej. Gdy jakaś rzecz zostaje poświęcona, nie używa się jej już do innych celów, lecz przeznaczona jest do użytku sakralnego. Tak się dzieje, gdy jakiś przedmiot przeznacza się do kultu Bożego. Może tak być również z osobą, mówi dalej Maryja, kiedy zostaje powołana przez Boga do oddawania Mu doskonałej czci. Prawdziwym aktem waszego poświęcenia jest chrzest. A więc to poświęcenie, które uczynimy, wypływa ze Chrztu Świętego. To właśnie Chrzest Święty, ten sakrament ustanowiony przez Jezusa, a udzielany jest nam przez łaskę Jego odkupienia na krzyżu, nas włącza w porządek życia wyższego niż naturalny, to znaczy w porządek nadprzyrodzony. Przez chrzest, kochani, <clears throat> jesteśmy powołani do świętości, do czegoś doskonalszego niż tylko jedzenia, kupowania i zażywania przyjemności, korzystając z życia materialnego. W momencie Chrztu Świętego Trójca Przenajświętsza, Ojciec, Syn i Duch Święty, zamieszkał na głębinach naszego serca. Przez Chrzest Święty jesteśmy powołani do uwielbienia Trójcy Przenajświętszej. W Ewangelii Świętego Jana w 17 rozdziale, dokładnie w 3 wierszu, padają takie słowa Jezusa: a to jest życie wieczne, abyście poznali jedynego i prawdziwego Boga i tego, który został posłany, Jezusa Chrystusa. Tak więc przez chrzest zostaliśmy nie tylko włączeni w Trójcę Przenajświętszą, ale też zostaliśmy przeznaczeni do tego, aby wejść w głęboką relację z Ojcem, Synem i Duchem Świętym. Nie mówmy więc już na Boga Bozinka, Bozinka na Jezusa. To nie jest Bozinka. Każda osoba ma swoje zadanie, które ma czynić w naszym życiu. I z każdej z tych osób mamy się poświęcić, oddać się całkowicie przez niepokalane serce Maryi. Dalej mówi Matka Boża, że cechą charakterystyczną aktu poświęcenia jest jego pełnia. Kiedy poświęcacie się, jesteście oddani całkowicie i na zawsze.
Proszę zatem was o poświęcenie się memu niepokalanemu sercu. Daję wam do zrozumienia, że powinniście zdać się na mnie zupełnie, w sposób całkowity i stały, abym mogła rozporządzać wami zgodnie z wolą Bożą. Oddać się całkowicie i stały, co to znaczy? Co mamy oddać? Mamy oddać to, co mamy najcenniejszego, a tym czymś jest nasze człowieczeństwo. Tylko to jest naszą własnością. I to, co jest naszą własnością, mamy oddać zupełnie Maryi, aby tą naszą własnością rozporządzała naszym człowieczeństwem. Mówi dalej Matka Boża, macie powierzyć się całkowicie, oddając mi wszystko. Nie powinniście mi dawać tylko niektórych rzeczy, zachowując jeszcze coś dla siebie. Macie prawdziwie i całkowicie należeć do mnie. Należeć do Maryi. I tu nam przypominają się słowa z herbu biskupiego świętego Jana Pawła II, totus tuus, cały Twój Maryjo. Mówi dalej Matka Boża, nie powinniście też zdawać się na mnie tylko od czasu do czasu, ani na tak długo, jak wam się podoba, lecz na zawsze. Kto będzie czcił szczególnie pierwsze soboty miesiąca, aby zadośćuczynić za bluźnierstwa przeciwko dogmatom Matki Bożej, czyli przeciwko temu, że jest Bożą Rodzicielką, przeciwko dziewictwu, przeciwko jej niepokalanemu poczęciu. Kto tak będzie czynił? W pierwsze soboty miesiąca Maryja mówi, że w godzinie śmierci przyjdzie i będzie ratowała tę duszę, aby była zbawiona. To znaczy słowo na zawsze. Mówi dalej Matka Boża, podkreślając ten ważny aspekt całkowitej i trwałej przynależności do mnie, waszej niebieskiej mamy, proszę o poświęcenie się mojemu niepokalanemu sercu. Jak powinniście żyć tym poświęceniem?
I mówi Maryja, jeśli rozważycie niewypowiedzianą, wspominaną dziś przez Kościół tajemnicę, zrozumiecie, w jaki sposób należy żyć poświęceniem się, o której was poprosiłem. O jaką tu tajemnicę chodzi? O zwiastowanie Najświętszej Maryi Pannie. Maryja teraz tu mówi, że sam Bóg Ojciec powierzył Jezusa, swojego Syna, właśnie jej. Odwieczne Słowo, druga osoba Trójcy Przenajświętszej, ukryła się i schroniła po wcieleniu w małej siedzibie, którą w cudowny sposób przygotował Duch Święty w moim dziewiczym łonie. Dlaczego Bóg miał aż takie zaufanie do Matki Bożej? Bo ona zawsze była Mu posłuszna. To właśnie posłuszeństwo Bogu samemu spowodowało tak wielkie zaufanie Ojca względem Maryi. Jeżeli Bóg Ojciec powierza swojego Syna, aby ona w Duchu Świętym kształtowała Jego człowieczeństwo, o ileż bardziej my mamy oddać się całkowicie Maryi, aby ona kształtowała i nasze człowieczeństwo, naszą osobowość, nasze myślenie, nasze postępowanie, styl życia w codzienności życia. Ja chcę to też czynić, Maryja. Maryja mówi dalej, umiłowani synowie, wezwani do naśladowania we wszystkim Jezusa, ponieważ jesteście Jego sługami, naśladujcie Go także w Jego całkowitym oddaniu się niebieskiej Mamie. Patrzmy na Jezusa. Patrzmy na Kanę Galilejską. Właśnie u świętego Jana to nie Herold, Jan Chrzciciel ogłasza rozpoczęcie działalności Jezusa Chrystusa. To właśnie na słowa Maryi Jezus rozpoczyna swoje odkupienie, mówiąc o owej godzinie, czyż już nadeszła ta godzina męki, ta godzina, na którą przyszedłem. I na końcu, pod krzyżem, właśnie w tej godzinie, Pan Jezus da całej ludzkości, nie tylko Janowi, Maryję za matkę. To od Jezusa otrzymujemy Maryję, żeby ona nas prowadziła do nieba. Dlaczego to jest konieczne na te czasy?
Maryja tu mówi o pięciu aspektach. Pierwszy. Dzisiaj jest to konieczne dla uratowania całej ludzkości, tak chorej i tak oddalonej od Boga i od Kościoła. Tak. Oddaliliśmy się. Nie traktujemy Boga jako kogoś najbardziej koniecznego w naszym życiu. Europa nauczyła się żyć bez Boga albo obok Boga. Dalej mówi Matka Boża, Pan może ją ocalić. Ocalić Europę, cały świat i Kościół. Nadzwyczajną interwencją swoją miłosiernej miłości. I tu Matka Boża zwraca się do kapłanów. Wy, kapłani Chrystusa i moi umiłowani synowie, zostaliście wezwani właśnie do tego, by stać się narzędziami triumfu miłosiernej miłości Jezusa. Jaka wielka odpowiedzialność na te czasy spada na nas, moi drodzy kapłani. Dalej mówi Maryja, dzisiaj jest to nieodzowne dla mojego Kościoła, który musi być uleczony z ran niewierności i odstępstwa, aby powrócić do odnowionej świętości i wspaniałości. To właśnie Kościół hierarchiczny dzisiaj potrzebuje tego odrodzenia, nawrócenia. Dalej mówi Matka Boża, niebieska Mama chce uzdrowić Kościół przez was, moi kapłani. Uczynię to wkrótce, jeśli pozwolicie mi działać was i jeśli ulegle z prostotą zdacie się na moje miłosierne macierzyńskie działanie. Jaka to prosta rzecz. Serce kapłańskie kształtuje Maryja, tak jak kształtowała Jezusa. Kapłan, który oddał się całkowicie Maryi. Tu nie chodzi o aktywizm, ale o receptywność, czyli całkowite oddanie swojego życia Maryi. Przemienia swoje życie mocą łask, które wyprasza Matka Boża dla niego. I na końcu mówi Maryja, dlatego dziś pełnym bólu błaganiem proszę was wszystkich o poświęcenie się mojemu niepokalanemu sercu. I na to poświęcenie serca wam, kochani, błogosławię. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.